Przyjmijcie Słowo Boże nie jako słowo ludzkie, ale jak jest naprawdę, jako Słowo Boga. Czcigodni drodzy bracia kapłani, umiłowani przez Pana bracia i siostry, kiedy słuchamy Słowa Bożego, to tak ważne jest, aby uświadomić sobie, że nie jest to zwykłe słowo, które ktoś z ludzi wypowiada, ale wypowiada sam Bóg. On chce, żebyśmy usłyszeli to słowo, nim się przejęli, a potem starali się nim żyć na co dzień, bo dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście to słowo w nas jest obecne, kiedy zakiełkuje, to wydaje też piękne owoce, czy to w życiu osobistym, czy w życiu rodzinnym. I Pan chce, żebyśmy właśnie później przez usłyszenie słowa zaczęli postępować tak, jak On nas do tego zachęca, bo to słowo jest światłem na naszej drodze i to słowo prowadzi nas do spotkania z Bogiem. Kiedy ja się zbliżę do Pana przez Jego słowo, to potem będę promieniował światłem, które otrzymam od Boga i to światło będę mógł potem zanosić wszędzie tam, gdzie są ciemności, gdzie człowiek potrzebuje pokrzepienia, umocnienia. I w świetle Bożego Słowa dopiero wtedy rozumiemy, kim jesteśmy, do czego jesteśmy powołani, jakie zadania Pan Bóg nam wszystkim wyznaczył. A dzisiejsze pierwsze czytanie mówiło, że człowiek jest powołany do wielkiej godności. To zadziwienie, przywołanie psalmisty, który mówił, że czym jest człowiek, że o nim pamiętasz, czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego. Niewiele od aniołów umniejszyłeś go. Pan Bóg, który wywyższył naszą naturę ludzką przez to, że Syn Boży stał się człowiekiem, stał się jednym z nas. Dlatego my mamy ogromną godność dzieci Bożych, o której też słyszeliśmy w Boże Narodzenie. Ktoś, kto przyjmie Słowo wcielone, kto przyjmie Jezusa, otrzymuje moc do tego, żeby stał się dzieckiem Bożym. I wtedy, kiedy my o tym pamiętamy, to później też nasze życie staje się coraz piękniejsze, bo mamy świadomość, że ta godność dzieci Bożych jest wezwaniem, aby żyć w bliskości Pana Boga, żeby Jemu wszystko poddać, tak jak właśnie Syn poddał wszystko Ojcu. I to wpatrywanie się w Jezusa rodzi także pragnienie, żebym ja też poddał wszystko Bogu i później realizował Jego wolę.
A więc Pan, który zaprasza nas, abyśmy szli za Nim, kroczyli Jego drogami i starali się kształtować w sobie obraz dziecka Bożego. A ten obraz będzie kształtowany wtedy, kiedy coraz bardziej będziemy się do Chrystusa upodabniać i kiedy właśnie będziemy w tej zażyłości z Panem szli przez codzienność. I tak ważne jest, żebyśmy wszystko Jemu poddali. Dzisiaj też właśnie jest powiedziane o tym, że On ma moc, Jezus ma moc. Tam, gdzie jest zło, gdzie szatan też kusi, oddala nas od Pana Boga, to nasze zbliżenie się do Chrystusa spowoduje, że też otrzymamy moc do tego, żeby pokonać zakusy złego ducha, bo to Pan daje tę moc, siłę, dzięki czemu będziemy mogli zwyciężać. I na rozkaz Pana, Jego mocą uzbrojeni z wysoka, będziemy mogli właśnie iść z ufnością, pokonując trudności, które jawią się na naszej drodze. Święty Jan Paweł II, kiedy mówił o rodzinie, to ciągle podkreślał też jej wielką godność, bo rodzinę tworzą małżonkowie, mąż i żona, mężczyzna i kobieta. I choćby świat co innego mówił, to my głosimy, że małżeństwo jest związkiem mężczyzny i kobiety. Pan nas wszystkich stworzył na swój obraz, podobieństwo i pragnie, żeby właśnie też tutaj małżonkowie odkrywali swoją godność nawzajem w małżeństwie, żeby z wielkim szacunkiem odnosili się do siebie. I już na początku pontyfikatu święty Jan Paweł mówił, że odkupienie świata dokonuje się naprzód przez rodzinę. Tak jak wspomniał wcześniej, że odkupienie dokonało się przez Chrystusa, tak dzisiaj odkupienie świata dokonuje się najpierw przez rodzinę. Bo rodzina jest najpełniejszą z punktu widzenia więzi wspólnotą międzyludzką. Te więzi są tak mocne, że właśnie one są właśnie porównane do więzi Chrystusa i Kościoła. Jeśli małżonkowie o tym pamiętają, to później tych więzi nie jest w stanie nic rozerwać.
I nawet jeżeli przyjdą trudności, doświadczenia, to będą mogli właśnie pokonać te trudności, bo wiedzą, że Pan ich wspiera. On jest między nimi. On w momencie zawierania sakramentu małżeństwa wszedł w ten związek i od tej pory towarzyszy także małżonkom. I ta więź jest przez niego nieustannie umacniana. Dlatego kiedy przychodzą jakiekolwiek kryzysy, trudności, to nie wolno zapominać o tym, że Pan jest pomiędzy małżonkami. Dzisiaj bardzo łatwo się poddają młodzi ludzie przy pierwszym kryzysie. Nie chcą nawet stawić czoła tym kryzysom. Uważają, że już do siebie nie pasują, ale dopiero zwycięstwo przychodzi wtedy, kiedy potrafią rzeczywiście stawić czoła, pytać się, jak ten kryzys rozwiązywać, jak pokonać to, co dzieli. I znowu tutaj tym, który dzieli, jest szatan. To sam Jezus mówił, że właśnie, że szatan jest tym, który dzieli ludzi, chce podzielić także małżonków, rodzinę, chce zaprowadzić zamęt. Ale jeżeli wiemy, że Pan jest pomiędzy nami, to z Jego pomocą potrafimy właśnie te pokusy złego zwyciężyć. I znowu Jan Paweł II, święty nasz, mówi, że nie ma innej więzi międzyludzkiej, którą można by z pełną podstawą określić jako komunię. Nie ma też innej, w której wzajemne zobowiązania byłyby równie głębokie i całościowe, a ich naruszenie godziłoby bardzo boleśnie w ludzką wrażliwość kobiety, mężczyzny, dzieci, rodziców. A więc ta więź małżeńska, więź rodzinna, ona jest u podstaw potem budowania tego wszystkiego, co nas otacza. Jeśli my będziemy wpatrywać się w Chrystusa, z Niego czerpać moc, to te więzi będą coraz mocniejsze, coraz silniejsze. I podkreślał święty nasz, że taką wielki szacunek, wielki pietyzm dla każdego człowieka, poczynając od tego, który rozwija się w łonie matki. Już w czasie pierwszej pielgrzymki w Gnieźnie powiedział, że nie można zapominać o słów Pana Jezusa: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. I dodał, niech wszystkie dzieci mają łatwy przystęp do Chrystusa już w latach przedszkolnych, niech przygotowują się z radością do Jego przyjęcia w Eucharystii, niech wzrastają w latach i mądrości, w łasce Boga i u ludzi.
Od razu znajdujemy odpowiedź na to, co dzisiaj głosi świat, który mówi, że właściwie do spowiedzi dopiero od 16 lat. A przecież wiemy, że popełniamy grzechy i te grzechy się pojawiają nawet dość szybko u młodych, nawet u dzieci. I Pan Bóg, który chce leczyć te grzechy, chce nam przyjść z pomocą, chce nas uzdrawiać. Dlatego te słowa świętego Jana Pawła II są bardzo aktualne, żeby właśnie niech przygotowują się z radością do przyjęcia Jezusa w Eucharystii, ale to przyjęcie jest wtedy godne, kiedy my jesteśmy czyści w sercu, kiedy nic nas nie odłącza od Chrystusa. I stąd ten wielki szacunek dla każdego człowieka już od chwili poczęcia, co też było wielkim przesłaniem świętego Jana Pawła II. Ten szacunek właśnie dla poczętego życia, bo tu jest godność człowieka i już wtedy nosi tę wielką godność każdy poczęty człowiek, bo jest dzieckiem Boga i jest upragnionym przez Pana. Warto sobie przypomnieć to, co święty Paweł powie, że Bóg wybrał nas jeszcze przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Skoro Pan Bóg pamiętał o nas przed założeniem świata, to każdy jest bardzo ważny i bliski Panu Bogu. To On powołuje do życia, On też daje potem siły rodzicom, żeby mogli właśnie swoją miłość, swoje zadania rodzicielskie zrealizować jak najpełniej. Dlatego Jan Paweł II mówił, że trzeba zmienić stosunek do dziecka poczętego. Nawet jeżeli pojawiło się ono, jak mówi, nieoczekiwanie, nigdy nie jest intruzem ani agresorem. Jest osobą ludzką, zatem ma prawo do tego, aby rodzice nie skąpili mu daru z samych siebie, choćby wymagało to od nich szczególnego poświęcenia. I kiedy pisał właśnie o godności kobiety, to mówił o geniuszu kobiety, geniusz kobiecy. To nie oznacza, że kobieta jest, a może być bardzo inteligentną osobą, ale geniusz kobiecy, on mówił, święty Jan Paweł II, polega na tym, że potrafi zatroszczyć się o życie nawet w warunkach ludzkiego upośledzenia. Miał na myśli czas wojny czy jakichś czasów bardzo trudnych, ale na tym polega geniusz kobiecy, że potrafi kobieta właśnie zatroszczyć się o życie i tego życia chronić w najtrudniejszych sytuacjach. I to też sobie trzeba nam ciągle przypominać, że Pan Bóg właśnie daje te dary po to, żeby później je przyjmować i wypełniać zadania, które właśnie Bóg nam wyznaczył. I kiedy też mówił o rodzinie, przywołał czwarte przykazanie i powie ciekawe takie słowa, że słowa czwartego przykazania skierowane są nie tylko do dzieci, do synów i córek, ale z równą siłą odnoszą się do rodziców. Pamiętaj, abyś do rodziców powie, abyś prawdziwie zasługiwał na tę cześć. Bądź godny imienia ojca, bądź godna imienia matki. Jednym słowem, na cześć ze strony dzieci rodzice winni sobie zasłużyć godnym życiem męża, ojca i żony matki. Wtedy też stają się autentycznymi wychowawcami dzieci. Czasami rodzice domagają się szacunku od swoich dzieci, ale też muszą na to zasłużyć. Jest takie piękne zdanie świętego Pawła, kiedy powie, że właśnie rodzice, ojcowie, nie rozdrażniajcie waszych dzieci, aby nie traciły ducha. Bo jeśli rodzice rozdrażniają swoją niewłaściwą postawą dziecko, to później ono będzie traciło szacunek dla swoich rodziców. I trzeba też wielkiej mądrości w wychowywaniu dzieci po to, żeby nie wyrządzić im krzywdy, ale zatroszczyć się o to, żeby mogły wzrastać pod skrzydłami, pod opieką, wielkim zatroskaniem swoich rodziców, którzy pokazują im drogę spotkania z Panem Bogiem, ale też i drogę spotkania z drugim człowiekiem. I stąd tak ważne jest, żeby zachęcać właśnie młodych rodziców, żeby przyprowadzali swoje dzieci do kościoła. Czasami nawet ostatnio spotkałem takie małżeństwo, odwiedziłem, gdzie chrzciłem ich piąte dziecko. Pytali się, co zrobić, bo mały taki mówi, że lubi biegać po kościele. Ale mówię, krzyczy, nie krzyczy, niech sobie pobiega. On kiedyś ma dopiero 1,5 roku, on się nauczy właśnie jak się zachować właśnie w kościele. Będzie mógł właśnie później też wsłuchiwać się w Słowo, a okazuje się, że dzieci bardzo chłoną także Słowo Boże. Potrafią zapamiętać to, co jest czytane i na swój sposób rozważają w sercu, dzieląc się właśnie tym bogactwem, które płynie z Bożego Słowa. Tak ważne jest, żeby w rodzinie budować więzi przez wzajemną życzliwość, wzajemne zatroskanie o siebie. W liście do Kolosan apostoł narodów pisze, że jako wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem. Na to zaś wszystko przyobleczcie miłość. Święty Paweł przypomina, że każde powołanie jest wybraniem przez Pana Boga. Pan Bóg wybrał do konkretnych zadań. I tutaj kto żyje w małżeństwie, to jest to pierwsze miejsce, w którym powinno się realizować, spełniać Bożą wolę. Czasami się ludzie pytają, no na czym ta wola Boża polega? A na tym, żeby być dobrym mężem, dobrą żoną, dobrym ojcem, dobrą matką. To jest pierwsze zadanie. Tu się spełnia się wolę Bożą. I tu się wzajemnie idzie też drogą uświęcenia. A bez uświęcenia nikt nie zobaczy Boga, jak przypomina autor listu do Hebrajczyków. Czyli troska o to, żeby drugiej osobie pomóc w uświęceniu, w zbawieniu, na tej drodze, która nie zawsze jest łatwa. Ale pięknie pisze święty Paweł, kiedy mówi, że małżonkowie powinni oblec się w serdeczne miłosierdzie. To miłosierdzie to jest litość dla drugiego człowieka. Kiedy on cierpi, kiedy nie daje sobie rady, to w duchu miłosierdzia, zlitowania się, ja staję przy tej drugiej osobie. Tak jest tak piękne, kiedy małżonkowie opiekują się sobą do samego końca. Kiedy jedno zachoruje, potrzebuje opieki, to spotkałem już takie piękne rodziny, gdzie rzeczywiście przez parę lat czy żona, czy mąż opiekuje się tą drugą osobą, bo odkryli, że właśnie Pan Bóg wzywa do tego serdecznego miłosierdzia, a też są świadomi tego, że ślubowało się miłość, wierność, uczciwość małżeńską, miłość, która jest dawaniem siebie, wierność temu wszystkiemu, co łączyło się właśnie z tą przysięgą małżeńską. Mają się oblekać też w dobroć, powie święty Paweł. Święty Jan Paweł II też to przywoływał, ten tekst z listu do Kolosan. A człowiek dobry to jest ten, który pragnie, żeby druga osoba miała to, co on sam otrzymał, co posiada. Dlatego zawsze jest wolna. Jak jesteśmy dobrymi ludźmi, to nie zazdrościmy komuś zdrowia, czy sił, czy tego, co posiada. Życzymy mu, żeby właśnie też on doświadczał tego, co jest moim udziałem. I to jest piękne właśnie, kiedy małżonkowie tę dobroć sobie okazują, bo tutaj naśladują dobroć Boga. Sam Bóg jest dobry i dlatego my powinniśmy też takimi być. Powinni się przyoblekać w pokorę, a pokora to jest prawda o sobie. Święty Paweł na innym miejscu mówi, że żeby właśnie w całej pokorze oceniać jedni drugich za wyżej stojących od siebie. Co to znaczy, że jak żona spojrzy na męża, powinna pomyśleć, on jest pewnie bliżej Pana Boga niż ja. I odwrotnie, mąż jak spojrzy na żonę, to na pewno ona jest dużo lepsza ode mnie. To jest pokora. Dlaczego? Bo my, jak staniemy w pokorze przed sobą, w prawdzie, to odkryjemy, że mamy bardzo dużo braków, a nie wiemy, co się mieści w sercu drugiego człowieka. Dlatego nie osądzamy go, nie pogardzamy nim, wiedząc o tych naszych słabościach. Ale też odkrywamy w sobie dobro, które druga osoba również posiada. Mamy się przyoblekać, małżonkowie, w cichość, czyli też ta cichość, która rodzi się właśnie w poddaniu, w całej cichości Panu Bogu, w tym, co On mówi. Dlatego to nie znaczy, że nie mam wyrażać swoich racji, ale mam to robić z wielką łagodnością, życzliwością, po to, żeby nie krzykiem zdobywać właśnie jakiś autorytet czy posłuch u drugiej strony. Mam się przyoblekać w cierpliwość. Pamiętam taką definicję świętego Jana Chryzostoma, który mówił, że człowiek cierpliwy to jest ten, który mógł się zemścić, ale nie uczynił tego, dlatego że jest cierpliwy. Mógł odpłacić złem za zło. I tu jest właśnie też wiele możliwości, okazji, żeby w tej cierpliwości się ćwiczyć i znosić jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem. Bo takim barometrem prawdziwej miłości to jest przebaczenie. Jeśli człowiek potrafi sobie przebaczyć nawzajem tej drugiej osobie, to znaczy, że ją kocha i jest w stanie właśnie przygarnąć tę osobę, mimo tego, że ona nie zawsze najlepiej wywiązuje się ze swoich zadań, czy nieraz zawiodła też nasze oczekiwania. Ale na to wszystko, jak święty Paweł powie, przyobleczcie miłość. Dlatego ta miłość jest cierpliwa, łaskawa, nie zazdrości, nie dopuszcza się bezwstydu, nie szuka swego, nie unosi się pychą. Jak pięknie mówi święty Paweł w tym liście do Koryntian. I trzeba się ćwiczyć właśnie w tej miłości wzajemnej, bo dopiero wtedy będziemy mogli Tę szatę taką na sobie nosić, szatę duchową, o której mówi święty Paweł. Człowiek staje się piękny duchowo, kiedy jest przeobleczony w Chrystusa. I to jest zadanie na całe życie, ale potem daje też ogromną radość, kiedy my rzeczywiście idziemy tą Bożą drogą, kiedy ją realizujemy. Skąd czerpać moc? To święty Jan Paweł II jest takim pięknym przykładem właśnie tego trwania, wpatrywania się w Chrystusa. Ja miałem okazję kilka razy spotkać się z nim, kiedy chodziliśmy na audiencję, to on bardzo mało mówił do nas, on słuchał. Tak słuchał Pana Boga, to słuchał drugiego człowieka. I tak ważne jest, żebyśmy właśnie nauczyli się najpierw słuchać Pana Boga, a jak nauczymy się tego, to później będziemy w stanie też usłyszeć, co ma do powiedzenia druga osoba. I trzeba znaleźć ten czas na osobistą modlitwę. Trzeba właśnie wejść na górę spotkania z Panem, po to, żeby później właśnie iść do ludzi. I dopiero wtedy ze spotkania z Panem Bogiem ja potrafię naprawdę dostrzec czyjeś potrzeby, bo kiedy jestem daleko od Pana Boga, to patrzę tylko ludzkimi oczami. Kiedy jestem blisko Niego, to uczę się właśnie patrzeć Jego wzrokiem. I tym wzrokiem z wysokości krzyża, kiedy my zupełnie inaczej widzimy, patrzymy i tą miłością na wzór Chrystusa staramy się ogarniać potem drugą osobę. Dlatego tak ważne, aby spotkać się z Panem na modlitwie, a później będziemy mogli także doświadczyć prawdziwego spotkania właśnie z drugim człowiekiem. Z komunii z Bogiem rodzi się prawdziwa komunia właśnie z osobą drugą. Ale pośrodku jest zawsze Chrystus. Tak dzieje apostolskie mówią, że jeden duch, jedno serce ożywiały wszystkich wierzących, dlatego że w środku oni wiedzieli, że jest Chrystus pośród nich. On zapewnia, że gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w Jego imię, to On tam jest i On tę wspólnotę buduje. On zsyła dary swojego ducha, żeby jak najpiękniej to życie wspólnotowe umacniać. Dlatego małżonkowie też niech się spotykają na modlitwie z Panem, później razem niech się też pomodlą, to będzie budowało piękne więzy. Ale tutaj też uczmy się właśnie tego wpatrywania się w Jezusa od świętego Jana Pawła, też dźwigając te nasze krzyże codzienne, których na pewno nie brakuje, ale Pan zapewnia, że będzie z nami, będzie nas podtrzymywał i będzie nam na tej drodze codziennej towarzyszył.
Niech Matka Boża i święty Jan Paweł II upraszają nam tę łaskę jedności z Chrystusem, wierności tym zadaniom, które Bóg nam wyznacza. A rodziny niech rzeczywiście będą tą wspólnotą, gdzie żyje Pan i gdzie On promieniuje na innych, po to, żeby później też rodzina mogła promieniować na otoczenie, na środowisko, w którym właśnie żyje na co dzień. Życzę Wam, żeby Pan właśnie Was wspierał, umacniał i żeby ta więź z Nim stała się coraz mocniejsza. Szczęść Boże.